Witam szanownych Państwa, a w zasadzie dobry wieczór. Chciałem dzisiaj porozmawiać o Marszu Wolności. Po pierwsze, obserwowałem, jak pan Ator z kilkoma kolegami szli ulicami miasta Warszawy i relacjonowali marsz. Czasem zadając różne dziwne pytania, jak po co pan tu przyszedł, w sensie co to jest demokracja i o mało co nie zarobili po twarzy. Przynajmniej pan Ator, <clears throat> jak ochroniarz, no jak ochroniarze, bardzo się pan Ator podobał. No widzi pan, panie Atorze, są tacy, co jednak uważają, że jest pan atrakcyjny. Dla mężczyzn. <clears throat> No, to musi pan na przyszłość uważać. Ale tyle żartów, tyle żartów. A teraz na poważnie. Słuchajcie Państwo, kiedyś pamiętam na studiach wychodziliśmy z uczelni. No to wtedy nauki polityczne studiowałem i zaczęliśmy rozmawiać o polityce, potem przechodziliśmy koło różnych ludzi i w końcu jeden z kolegów, działacz partii, jaka to była partia, już nawet nie pamiętam, ale przypomnę sobie, ale to już nie jasne, prawicowej. Powiedział coś takiego, no tak, no wiesz, no ale co my się na polityce znamy, przecież my nawet takiego co, przecież my nawet, no jesteśmy studenci, my się nie interesujemy polityką w ogóle. Tak. Konfederacja Polski Niepodległej, tak się nazywa ta partia, z której ten kolega pochodził. No oczywiście studenci nauk politycznych, Wydziału nawet Nauk Politycznych, nic nie wiedzą o polityce. I tak mi się przypomniało, jak pan Ator, jak się wyśmiewali, że no tu nie ma tej kontrdemonstracji, może tam tych 6 chronionych przez 20 policjantów, to może oni są od Kukiza. Nie, nie, no nawet ci od Kukiza nie ma. Przepraszam bardzo, od Kukiza, nie od Kukiza, od Korwina. Właśnie, od Korwina. Widzicie Państwo, to jest już wieczór. Wieczór akurat ważny, istotny dzień dla mnie, ale nie z powodu żadnych marszów, ale też do tego nie będę wracał. Więc no, jestem już dzisiaj troszeczkę zmęczony, ale pamiętam. Pamiętam, że pan Ator zdaje się z Januszem Korwinem-Mikke, który Ma skrót JKM, Jego Królewska Mość. Sympatyzuje. I to bardzo. Czyli nie było ludzi od Korwina. Nie było siedmiu czy tam ośmiu ludzi od Korwina, którzy wchodzili koło demonstrantów, zadawali dziwne pytanie. Tak, zgadzam się, panie Atorze. Nie było was tak, tak samo jak my nie studiowaliśmy nauk politycznych, nie znaliśmy się w ogóle na polityce. Tak, to jest ten sam sposób dialogowania i całkowicie oderwany. No, ale sympatie sympatiami, przechodzimy do meritum. Bo jeżeli tutaj, no do tego dialogowania mam, to mam problem z tym marszem. Wolności, czyli czego? Jeżeli mogę demonstrować, nie dostaję pałą po głowie, gazem po oczach, jak to miało miejsce za komuny, gdy byłem małym dzieckiem. Szedłem do kościoła z okazji pierwszej komunii. Tak, no to słuchajcie, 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 szanowni państwo. A tu nie było nic takiego. Za Platformy widziałem, jak nieumundurowani funkcjonariusze kopali, bili demonstrantów. Potem tych demonstrantów próbowano skazać za to, że tam pana kopiącego nóżeczka zabolało. No taka biedna dziecinka. O tych dziecinkach biednych już mówiłem. Panach starych <laughs> koniach po 50, dzisiaj w 60, których oj, będzie brakowało na papierosy, jak od dochodu 100-tysięcznego odejmie się tą emeryturę 12-tysięczną. Tak, i to wszystko miesięcznie, to wszystko netto. Ale dobrze, pani Mucha, no, znana ze śpiewów, mówi o Bolszewi, a śpiewa w takt radzieckiej piosenki Katiusza. Tak. Tak to pani ma pojęcie w ogóle o czymkolwiek. No tak jak powiedziałem, trzeba będzie zweryfikować te wasze dyplomy, w jaki sposób za ściąganie dostawaliście dyplomy, w jaki sposób przydałoby się ta weryfikacja. No niestety nie jesteśmy jeszcze w władzy, ale czas przyjdzie, młodzi ludzie chcą tej władzy. Czy było 90 tysięcy? Czy na przykład jak zapewne będzie Wyborcza mówiła, że 9 milionów, czy jak będą na pewno z Platformy mówić o 900 tysiącach, czy z Nowoczesnych o 90 milionach. No na pewno takie będą demonstracje, ale Czy to wam coś pomoże? Pomoże wam w tym. Prawo musi być przestrzegane. Prawo musi być przestrzegane. Nie umiecie podać, czym jest wolność. Wolność to jest możliwość wypowiadania słów. To jest to, że mogę wypowiadać się oczywiście zgodnie z regułami prawa, nikogo nie obrażając, nie szkalując. A wy to robicie. Można się to wypowiadać nie szkalując i nie być ciąganym po sądach za to, albo bitym pałą po głowie. Powiedziałem. Więc tutaj trzeba się tym liczyć. Co zobaczyłem? Trochę wyprowadził mnie z równowagi ten marsz, ponieważ cel tego marszu był jasny. Pokazanie siły Platformy Obywatelskiej zdolnej do walki. Walki z czym? Z jakim totalitaryzmem? Powiem tak, to może ten jeden pan powinien był płacić jednak te alimenty, a ten drugi nie sprzedawać do domów publicznych kobiet. Może trzeba było właśnie tak postępować zgodnie z regułami prawa, a teraz nie płakać, bo może być wyciągnięte konsekwencje. Powiem tak. W państwie tym potrzeba zmian. Potrzeba dużo zmian, regulacji i fundamentów. Fundamentów, na których będą się opierały nowe zmiany. Powiem tak, bezpieczeństwo państwa wymaga, żeby politycy, kłócąc się, spierając na wewnątrz, nie wynosili wszystkiego poza teren. Słuchajcie, my nie jesteśmy potęgą, jakimś olbrzymim, nie wiem, no, połączeniem Chin, Indii i Stanów Zjednoczonych, czy jakimś paromiliardowym krajem, którym nikim nie musi się liczyć. To mogą wynosić, mogą latać, opowiadać, ale my jesteśmy średniej wielkości państwem. Zresztą dzięki waszym targowickim przyjaciołom Bolszewi. Tej Bolszewi, która tłukła to po głowach dzieci i ich matki pałami i gaz dawała po oczach. Pracowałem z takimi ludźmi, wiem, o czym mówię. Dzisiaj wyświechtane frazesy, usta pełne moralizatorstwa, a tak naprawdę, jak się to popatrzy, to dużo tego, powiedzmy tak, dużo tapety, dużo dezodorantu, a kąpieli w ogóle. I ten zapaszek fałszu, zdrady, obłudy.
Nie powiem już zgnilizny, bo nie chcę nikogo obrażać, ale to wychodzi. Takie mam refleksje po marszu. Do czego wolności? Wolności od aresztu, od odpowiedzialności karnej. Czy tak? To tak rozumiem. Tak rozumiem ten marsz. Tak zrozumiałem wasze postulaty. Ale prawo musi być przestrzegane. A to będziecie bronić gimnazjum, wyśmiewać się? Pani żona byłego prezydenta mówi, to nie jest prezydent, jej koleżanka to nie jest prezydent, bo prezydent to jest mąż tej pani, to jest mój mąż, mówi pani K. A ja powiem tak. Pani mąż był prezydentem, sprawował ten urząd, szanuję to, chociaż wie pani, co robił i co pani też robiła. Natomiast powiem tak. Nie musi mi się podobać czy nie podobać obecny pan doktor Andrzej Duda, prezydent Najjaśniejszej Rzeczpospolitej, ale powiedzmy tak, jestem pełen szacunku dla instytucji i coraz bardziej podoba mi się to, co prezydent stara się zrobić. Podoba mi się, ponieważ zmiany konstytucji tak są potrzebne, ale też edukacja. Edukacja, żeby ludzie wiedzieli, o czym mówią, a nie pani Mucho, pani Puczystko, droga, szanowna. Mam paru dobrych kolegów, nawet niektórych starszych ode mnie, co synowie poszli i zostali psychoanalitykami. Dam pani adres. Dam pani adres do dobrego psychoanalityka. To pani się przyda. Proszę mi wierzyć. To na dzisiaj tyle. Tym żegnam się z Państwem. Do usłyszenia. Pozdrawiam. Słuchajcie moich vlogów. Pozdrawiam serdecznie i do następnego wydania. No i trzeba przyznać, że dzisiaj nie było tego słońca, które miało być, przynajmniej w moim mieście. To też ciekawe. Jak pogoda nie staje się taka, jak chcą demonstranci. To też wskazuje, że te demonstracje to już schyłkowy okres walki. I kres waszej dominacji. Do miłego. Pozdrawiam.